Dzień dobry moi drodzy, tu Patrycja Lipińska dla dzieci. Dzisiaj mam dla Was szczególną balonową lekcję, ponieważ dzisiaj jest Światowy Dzień Marchewki i dzisiaj pokażę Wam, jak można zrobić taką balonową marchewkę, oczywiście yy, zachęcając tym samym dzieci do zjedzenia prawdziwej marchewki, bo to samo zdrowie. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować dwa balony. Pierwszy balon to balon trzysta dwadzieścia jeden Q, dostępny w balonowym sklepie, oraz drugi balon to dwieście sześćdziesiąt. Czerwony, zielony. Uwaga moi drodzy, rozpoczynamy. Będzie potrzebny czarny marker oraz pompka. Jak nadmuchać taki balon? Hmm. To jest dość skomplikowane. Trzeba balon założyć do końca. Ops. I zacząć pompować tak, jakbyśmy chcieli napompować najpierw końcówkę balonika. I teraz delikatnie popuszczamy balon. Zawiązujemy i bierzemy balon zielony. Pompujemy go na około cztery pięć paluszków. Zawiązujemy. I uwaga, robimy jedno zgięcie na około cztery paluszki. Związujemy balon, przekładając nosek przez środek. Z drugiej strony robimy dokładnie to samo. I uwaga, kolejne zgięcie, takie samo jak poprzednie, przekładając balon przez środek. Zostawiamy taką końcówkę, resztę balona nie potrzebujemy, więc go obcinamy. Zawiązujemy balon. Możemy obciąć tą końcóweczkę. Jeżeli nie macie specjalnego nożyka do balonów, użyjcie po prostu nożyczek. I uwaga, przeplatamy nosek przez środek listków. Teraz potrzebny będzie czarny marker i rysujemy takie paseczki. Dzisiaj Światowy Dzień Marchewki. Smacznego wszystkim. Nie zjadajcie jednak balonowej marchewki. Zjedzcie prawdziwą, bo to samo zdrowie. Ja z moim dzieckiem jemy codziennie marchewki. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na mój profil na Facebooku. Patrycja Lipińska dla dzieci. Do zobaczenia, pa pa!